No i się zaczęło. Hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I w dzisiejszym filmie, tak jest, zresztą jak widać po tytule, mamy informację na temat Call of Duty Wietnam, tak zwane Call of Duty dwa tysiące dwadzieścia, który właśnie ma być w tym, e, w tym roku, oczywiście pod koniec roku. I w dzisiejszym filmie takie powiedzmy moje małe spekulacje na temat, kiedy mógł być reveal, ponieważ jak wiecie, w tym etapie roku, czyli maj, zazwyczaj większość Call of Duty już było zrevealowane, poza oczywiście ModernWarfare, no oraz Black Opsem cztery, który właśnie w tym roku, a raczej w tym miesiącu, mniej więcej osiemnastego dziewiętnastego był zrevealowany, był ogromny community event, który nam przedstawił wszystko, co musimy wiedzieć o grze. I także w tym roku mamy, jesteśmy w tym samym etapie, gdzie właśnie mamy maj, w tym przypadku jest to maj szesnasty, jakby teraz to oglądacie. I tak, czekamy, czekamy, czekamy i mamy bardzo ciekawą informację, ponieważ wiele deweloperów na Twitterze swoich właśnie swoje profile banerowe zrobiły się na czarno, ponieważ jak wiecie, co rok to deweloperzy robią, tak jak było z ModernWarfare Going Dark i tak dalej, wiecie, wiecie o co chodzi. Taki właśnie co rok mamy w tym roku także to samo, czyli większość deweloperów właśnie od Treyarch, mhm, podejrzane, prawda, od Treyarch, e, właśnie swoje banery ustawili na czarno, co znaczy, że właśnie będzie ogromny reveal, który się, wiadomo, niedługo okaże. I właśnie ta data jest ciekawa, ponieważ jak wiecie, jesteśmy w szesnastego maja i do końca maja zostały dwa tygodnie, można powiedzieć. Jak wiecie, już mamy zaraz do ModernWarfare czwarty sezon, więc jak wiecie, pod względem marketingu to musi wyjść dobrze, ponieważ oni oczywiście nie chcą wypuścić sezonu czwartego, gdzie będzie sporo i chcę oczywiście jeszcze sporo o tym pogadać na kanale, ponieważ wiemy też sporo, jeśli chodzi o ModernWarfare czwarty sezon, lecz pod względem marketingu oni nie chcą wypuścić sezonu czwartego do naszego obecnego Call of Duty plus do Call of Duty, które zawsze jest oczywiście revealowane w maju, y, slash kwietniu, no i wychodzi pod koniec roku, prawda? Więc pod względem marketingu oni muszą to zrobić przed, ponieważ jak to zrobią po, no to tak trochę słabo, prawda? I tutaj właśnie przychodzę z tą informacją, że Treyarch przedłużył Double Exp w Black Ops cztery, dlatego widzicie zaraz gameplay z Black Ops cztery i tak dalej, jak widzicie zresztą na ekranie. I tak, mamy Double Exp oczywiście na multiplayer, na zombie, Double Weapon X P na, na zombie oraz na, na, na multiplayer, e, na medium plasma w zombiakach i tak dalej. Wiecie, to, to wiecie, te stałe rzeczy, które otrzymywaliśmy przez cały rok, e, wiecie, Black Ops cztery, tak samo Mary w Blackoutie. I co jest bardzo ciekawe, daty tego, tego Double Expa są od piętnastego maja, czyli od wczoraj, do dwudziestego ósmego maja. dwudziestego ósmego maja jest to czwartek, więc to jest duża szansa, że właśnie będzie to ten dzień, gdzie dostaniemy full blown trailer, y, lub wiecie, po prostu jakiś, jakiś może teaser, a na przykład w piątek dwudziestego dziewiątego otrzymamy właśnie full trailer i tak dalej, wiecie, o co chodzi. I to jest drugą ciekawą rzecz, także David Vonderhaar, główny dyrektor, powiedzmy tutaj y, Call of Duty, a raczej Blackouta i główny designer, dyrektor tutaj multiplayera w Black Opsie dwa i trzy. Jest to oczywiście David Vonderhaar i on tutaj też także ustawił swój e, baner profilowy na szary, nie na czarny w tym przypadku, nie wiem, dziwi mnie to trochę, ale, ale informuję was o tym. I też kolejna rzecz, ustawił zdjęcie, powiedzmy, how to make video games, czyli jak robić gry wideo i tak dalej. I te zdjęcie jest ciekawe, to zdjęcie jest z sześćdziesiątych, osiemdziesiątych lat, y, takie sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, coś w tym stylu. A jak wiecie, w tych okolicach był Wietnam, tak? Jeśli się nie mylę, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, coś koło tego. I tak, to jest taki, taki, wiecie, czy to przypadek? Nie sądzę.
A więc mamy ostatnie dni, godziny oraz sekundy tykające do naszego reveala, a jestem naprawdę cholernie podekscytowany jak co rok w sumie w maju, więc y, tak to wygląda. Nie wiemy nic o trybie multiplayer, jak będzie inny i tak dalej, czy będzie inny, e, jak będzie oczywiście z, try- z trzecim trybem typu zombie i tak dalej. Jak wiecie, Treyarch każdy w swojej grze to był oczywiście tryb zombie, zobaczymy, jak będzie w tym roku po powiedzmy niewypalnym Black Opsie cztery, lecz a raczej po zakończeniu powiedzmy całej tutaj fabuły, ponieważ jak wiecie, zombie jest zakończone tak naprawdę i mogliby pójść z czymś innym, tak jak oczywiście ModernWarfare ma Spec Ops, lecz o tym nie wiemy, wiemy tyle, że będzie e, oczywiście set w Wietnamie, kampania i tak dalej, to już się słyszy od dobrych dwóch miesięcy, jest grubo o tym. I, no i co? No i w sumie czekamy na ogromne informacje Treyarch, ponieważ jakby plotek jest sporo, ale żadnych prawdziwych informacji nie ma. Być może też premiera tra trailera i tak dalej, cały reveal może zostać ukazany poprzez e, tak zwany Summer Game Fest. E, to jest generalnie, powiedzmy, live streamy właśnie, które mają swoje daty i tak dalej. To jest, to jest generalnie E trzy, tylko że w sieci, ponieważ jak wiecie, cały K-wirus i generalnie właśnie na tej stronie mamy pokazane e, tygodnie, a raczej dni tygodnia, w których jakie revealy będą. Teraz ostatnio był Tony Hawk, było naprawdę sporo gier, o których chcę po, po, pogadać i tak dalej. Także tak, tam, tam są daty wklejane i powiedzmy może być i także zajęty właśnie ten, tak, ten, ta właśnie końcówka ostatnia maja, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty na cały tutaj reveal Call of Duty. Zobaczymy, jak to będzie. Jak już mówiłem w poprzednim roku, ostatnio, gdy właśnie kończył się Black Ops cztery powiedzmy i zaczynało ModernWarfare, mówiłem, że oczywiście wciąż będę coverował informacje powiedzmy przez te półrocze, tak jak i to zrobiłem z Black Opsem cztery powiedzmy do grudnia, lutego, e, tak jak i tutaj właśnie czasem się będą pojawiły filmy z ModernWarfare, tak jak i oczywiście cały kod już wyjdzie w grudniu wraz z nową generacją PlayStation pięć oraz Xbox Series X. Ach, ta nazwa chyba każdego rozwala, co nie? Tak czy inaczej, z tym właśnie chciałem się dzisiaj z wami podzielić. Sorry, że nie było filmu z ModernWarfare. Ci, co czekali z ModernWarfare, będzie na pewno na sto procent jutro, bo mogę wam po prostu gwarantować. E, i jak ja gwarantuję, to mówię, że będzie, to będzie. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, oczywiście subuj kanał, naprawdę napisz mi, co o tym myślisz, subuj, jeśli chcesz otrzymać tego typu filmy, czyli najnowsze informacje w gamingu, w sieci, generalnie w Call of Duty. No i co, słyszymy się w kolejnych. Miłego dnia, no i co, Makler out.
Got you.
Circle collapse imminent. You have a nice day.
Bring them to the wick, brick them with a requiem, and throw them in the pit and throw a little bit of dirt on them. Put a little dirt on them.
Sayonara.
I'm the general, I'm being worth something. My soldiers is ready to put a black house on them.
Zasady walki się zmieniły. Jeśli nie możesz zidentyfikować celu, to sam nim jesteś.